Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela! Mów co wiesz, szybko.
Nie przez telefon. Spotkajmy się i dobijemy targu.
Targu. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NID. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
No, jesteś. Opowiadaj, co ustaliłeś.
Długo czekałeś?
Całe życie matka powtarzała mi, że cierpliwość popłaca.
Co u T-Bug? Gadałeś z nią?
Jest w temacie. Ogarnia przygotowanie roboty razem z Dexterem. Wiesz, oni się znają. Pracowali razem, zanim Dex zrobił sobie przerwę.
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
Dał im kasę z góry? I chole. Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
Wiesz co? Nie wierzę w dogadywanie się z Maelstromem.
Światem gangów rządzi prosta zasada. Liczy się, kto jest silniejszy. Albo pożerasz, albo zostajesz pożarty. To co, idziemy?
Poczekaj chwilę.
Mów, kiedy będziesz gotowy.
O, jest. Zaraz. To ty do mnie dzwoniłeś.
Możemy dobić
Myślałeś, że będziesz mnie szantażować, skurwielu? Stawiać warunki? Postaw teraz, kurwa, warunki.
Spokojnie, chcę tylko porozmawiać.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowa.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia. Jesteś tutaj sam?
Mam wsparcie. I karabin snajperski wycelowany prosto w ciebie. Jak mnie nie puścisz, zaczną strzelać.
Łamie.
Następne kłamstwo i dostaniesz z paralizatora. 2 miliony voltów. Sprawdzić teren, na wszelki wypadek.
Anthony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu?
Kobieto, uspokój się i puść mnie.
Odpowiadaj, kurwa! Anthony Gilchrist!
Ten tutaj? Nie znam go.
Potwierdzam.
Posłuchaj mnie. Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A jego puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Nie można było tak od razu.
Nie wkurwiaj mnie. Mów, czego chcesz.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to. Albo zabiorę go siłą.
Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Ech, no dobra. Wszystkiego dopilnuję.
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię.
Popełniasz błąd! Ta kurwa jest na liście do odstrzału! Zabierze cię ze sobą na dno!
Od razu do roboty, mano? No dobra.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę.
Nie znam was.
Otwórz drzwi.
A byliście kurwa umówieni?
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
Hala główna, czekamy.
Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków. Przygotowali się.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
Rozpakowali skradziony konwój. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami. Spokojnie, tylko nas straszą.
Bydło do windy!
Czekaj, Vi, już idę. Tylko spokojnie, Vi. Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Myślałem, że będę rozmawiać z Royce'em.
Royce jest zajęty. Mów, czego chcesz.
Przychodzę po bota, model MT-0D12. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum Dum. Na kanapę. Ty też siadaj.
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Kurwa, Jackie, co jest?
Nie podoba mi się jego ton. Poza tym siedząc jesteśmy tu wystawieni jak na strzelnicy.
Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co kurwa, dało się? Musicie wyluzować. Sztachnij się.
Co to jest?
Skif. Czyściutki.
Czarna szpryca? Ciężko to dostać. Macie dobre dojścia.
Co to robi?
Podnosi endorfiny i adrenalinę do poziomu, w którym odcina ból. Lot jest taki, że przypomina psychozę. Dawali to żołnierzom w czasie wojen korporacyjnych.
No, cyberświry biorą to w tapsach. Zwaporyzowane robi lepszą robotę. No, śmiało.
Robi, co? No, to teraz możemy pogadać. No i jest. Flathead model MT-0D12.
A Militech nie będzie go szukał?
Jebać ich, teraz mogą nam naskoczyć. Flathead ma starte numery seryjne i zdjęte blokady uprawnień po stronie softu. Jak jest twój, to jest twój.
Chcę go zobaczyć.
Spoko. Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kevlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Bierzemy.
No i elegancko. A kasa?
Brick już dostał kasę.
Rick już dostał kasę. A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie.
Jebać Bricka. Jak trzeba, to dogadamy się drugi raz.
Ha, wspaniałe podejście do interesów. Jak chcesz Flatheada, to najpierw pokaż pieniądze.
Skoro już raz dostaliście kasę, to teraz pewnie dostaniemy dużą zniżkę.
Zniżkę? Kurwa! Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałeś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą. Tu jest kasa. A w gratisie mam informację. Militech za wami węszy.
Co?
Wirus miał się odpalić podczas ściągnięcia kasy z chipu. Usunąłem go.
Sprawdź to.
Wszystko gra.
Pierdolona suka, ale z tym sam sobie poradzę. Bierzcie bota i wypierdalajcie stąd. Ruchy! Jeśli to jakiś przewał, to już nie żyjesz.
Mamy po co przyszliśmy.
Świetnie, to teraz wypierdalać. A jak będziesz obciągać Dexowi, to pozdrów go ode mnie.
Pendejos.
Co jest? Kurwa, to Militech. Bierzcie robotę i wypierdalajcie, przeprowadzę was.
Militechowi nie udało się subtelnie przez chip, to wjeżdżają na grubo.
Ich styl.
Przejedziemy taśmą produkcyjną, włączcie ją. Kurwa, ile można czekać? No, ruchy!
Ty, to był, czy jak się tam wołają. Dlaczego?
Nie pomagam wam, pomagam sobie. Kurwa, to Militech, skurwysyny. No, ruszać się.
Powiedz jeszcze raz.
Wyluzuj.
Stój.
Chłopaki, to nie zajebać! Cholera jasna, musi mieć jakieś wzmocnienia! Kurwa, ile można czekać? Jednego sobie nie robię.
Wróg przed nami.
Proszę państwa! Nie zmarnuj tego i nie daj się zabić.
Kurwa, kurwa! Ty pizdo!
Odporny!
Uważaj! Odsunę się od tego lasera i po mnie! Jest podpięty do miny przeciwpiechotnej.
Zaraz się skończy!
Wreszcie wolny.
Kurwa, kurwa, kurwa!
W sumie przyszliśmy tutaj po części przez ciebie. Po robota, którego kupił Dex.
Kazał wam mnie uwolnić?
Nie. Odebrać towar.
Skurwiel. <laughs> Cały Dex.
Długo cię tam trzymali?
Kilka dni. Straciłem rachubę czasu. Moi ludzie próbowali mi pomóc. Royce wpakował ich wszystkich do suszarki mikrofalowej. Kazał mi na to patrzeć.
Wygląda na to, że uratowaliśmy ci życie.
Wisisz nam bardzo dużą przysługę.
Spokojnie, spłacam swoje długi. Ale dzisiaj nie mam za wielu opcji. Jeżeli kiedyś się spotkamy, będę o tobie pamiętał.
Przegrupować się!
Wiesz, z kim zadzierasz?
Ogień teren tego!
Dawać wsparcie.
Dostał!
Popatrz na tego człowieka. Wygląda na najszczęśliwszego na świecie.
Musimy mu pomóc!
Ty pizdo!
Szkoda takiej ładnej kuloodporny! Zacznij składać na nowy łeb! Kurwa! Jeszcze raz!
Ty jebana glisto!
Nie podoba się!
Kurwa, kurwa! Płoń, skurwielu! Teraz się wkurwiłem!
Jajka znajdziecie kabrole! A kurwa, kurwa!
Teraz się wkurwiłem!
Ty pizdo! Zaraz się skończy rumakowanie!
Poszło, poszło! A kurwa, składać na nowy łeb! Giń! A wy co? Jeszcze tu jesteście?
Odprowadzę ich.
Chcesz się upewnić, że trafimy do wyjścia?
Nie. Powiedzieć, że jesteście w porządku.
Masz przejebane, co?
Przecież jeszcze żyję. A oni już nie.
Ale wrócą. Militech ci tak łatwo nie odpuści. A oni wiedzą, jak zabijać ludzi.
Jak wiesz, kogo trzymać za jaja, to nikt nie będzie ci podskakiwał. Zapamiętaj to. Przyda ci się.
No? Co się mówi?
Ale że co?
Mówi się dziękuję.
A że niby za co?
Za uratowanie twojego parszywego dupska.
Nie no, chyba was pojebało.
To tutaj. Jeszcze jedna rzecz. Pożegnalny prezent.
Skif?
Widziałem, że jesteś koneserem. Polubiłem cię.
Co za typ, nie do wiary. Dalej, Lee. Militech. Te ich drony są wszędzie. Dalej, za bramę.
Czekać! Nie strzelać!
Potem pogadamy.
Mam z nimi do pogadania.
Strzelałeś do moich ludzi.
Proszę, proszę.
Znasz tego typa?
Anthony Gilchrist we własnej osobie. Kto by pomyślał?
Ta, widzę, że masz dobrą pamięć do nazwisk. Zwłaszcza, że pewnie nie sądziłeś, że mnie jeszcze kiedyś spotkasz, co?
Oni strzelali pierwsi.
W Militechu nikt nie będzie o to pytał. Gdybyś współpracował ze Stout, byłbym martwy. Może nieświadomie, ale uratowałeś mi dzisiaj życie. Teraz ja ratuję twoje, jesteśmy kwita.
Przyznaję, że akurat ciebie się tu nie spodziewałem.
Śledzono was, ale to już pewnie podejrzewasz. Ludzie Stout chodzili za wami, a za nimi chodzili moi ludzie. W końcu puściły jej nerwy. Myślała, że dogadałeś się z Maelstromem za jej plecami. Nacisnęła czerwony guzik trochę za szybko.
Typowe. Nie wiedziała, co robić, więc zaatakowała All Foods.
No właśnie! A przy okazji postarałem się, żeby wybuchło jej to prosto w twarz. Interesy z Maelstromem rzadko kończą się dobrze, co?
A co ze Stout?
Zegar tykał, obstawiła złe opcje i skończył jej się czas. No, dość powiedzieć, że już się nie spotkacie.
Nic tu po nas. Wy też od gangusów wiele się nie dowiecie.
No, przecież wciąż nie wiadomo, kto był kretem. Miałem nadzieję, że dowiem się tego od tych gangusów. A propos, gdzie jest Royce? Mam z nim do pogadania.
Cóż, do miłego.
Ja pierdolę, Vi. Wyszliśmy z tego w jednym kawałku.
Dobrany z nas duet.
Też tak myślę.
Wiesz co? Nie żałuję, że zdecydowałem się zmienić swoje życie.
Słodki smak sukcesu, mano. Daj znać Dexowi, że mamy Flatheada i opijemy to w Afterlife. Do zobaczenia, Vi.
Pan V. Masz dla mnie wieści.
Do zobaczenia. Mam Flatheada.
Trzymaj się, V. I jak były z tym kłopoty? I co z Militechem?
Oczywiście, że były kłopoty. Royce miał w dupie to, że się dogadałeś z Brickiem.
Jak go przekonałeś? Użyłeś tej korporacyjnej suki?
Dogadaliśmy się ze Stout.
No proszę.
Dała mi chip z kasą dla Maelstromu. Ostrzegłem Royce'a i dogadaliśmy się.
Masz jaja, panie V.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panie V.